Mając tę dotację, należy starać się o inne dotacje.
Kwota zadania opiewała wtedy na ponad dwanaście milionów złotych.
Po prostu serce się kraje, jeżeli mielibyśmy doprowadzić do jego upadku.
Tutaj też wydaje mi się, że byłaby świetna lokalizacja na dom spokojnej starości albo na coś w tym stylu.
Obecność tak wysokiej sztuki barokowej, która jest wynikiem związków z Lubiążem, jest to rzecz wyjątkowa.
Barokowy pałac opata w Sicinach w powiecie górowskim, zbudowany przez warsztat Frantzów, to nieliczny przykład wędrówki śląskich wzorców architektonicznych na pogranicze śląsko-wielkopolskie. Obiekt będący częścią dawnej prepozytury klasztoru cystersów z Lubiąża, czasy świetności ma już za sobą. Jego niepewna przyszłość martwi mieszkańców Sicin. Pałac miał być bowiem przekształcony w dom pomocy społecznej dla seniorów. Wójt Beata Pona wystarała się nawet o blisko pięciomilionową dotację na ten cel. Tymczasem zabytek może nie doczekać się remontu, a pieniądze przepadną. Siciny to jedna z najstarszych wsi Dolnego Śląska. Leży na pograniczu z Wielkopolską i ziemią lubuską. Na przełomie trzynastego i czternastego wieku była własnością księcia Henryka Głogowskiego. piątego grudnia tysiąc trzysta dziewiątego roku, cztery dni przed swą śmiercią, Głogowczyk ofiarowuje Siciny wraz z przyległymi dobrami zakonowi cystersów w Lubiążu. Bracia w białych habitach tworzą tu prepozyturę, która szybko staje się główną filią klasztoru. Wieś z swym ogromnym potencjałem gospodarczym oraz religijnym staje się znaczącym punktem na mapie Śląska na przestrzeni kilku wieków. Kres świetności prepozytury przychodzi trzydziestego października tysiąc osiemset dziesiątego roku, gdy król pruski Fryderyk Wilhelm trzeci zarządził kasację śląskich klasztorów. Skutkiem sekularyzacji było wygnanie cystersów i przejęcie ich dóbr przez państwo pruskie. W tym czasie lubiąskie opactwo było jednym z najokazalszych i największych w Europie.
Wznoszenie pałacu opata cystersi rozpoczęli krótko po zakończeniu budowy pierwszego etapu kościoła. Projekt gmachu przygotował znany śląski architekt Marcin Frantz. Nad przebiegiem budowy czuwał jednak jego syn Karol, który w tym czasie związany był z Rydzyną, gdzie pracował przy tamtejszym zamku. Wiosną tysiąc siedemset czterdziestego trzeciego roku, gdy wylewano fundamenty pałacu opata w Sicinach, Karol Marcin Frantz pracował już nad projektem ewangelickiego kościoła w Lesznie. Pałac ukończono w roku tysiąc siedemset pięćdziesiątego drugiego, choć niektóre prace wykończeniowe realizowano jeszcze przez kolejne pięć lat. Ignacy Axter, jeden z najbardziej cenionych ówcześnie śląskich artystów malarzy, jest autorem niezwykłego fresku sufitowego w pałacowym refektarzu, który przetrwał blisko trzysta lat. Po sekularyzacji w tysiąc osiemset dwunastym roku siciński pałac opata trafił w ręce Wilhelminy Fryderyki Ludwiki, córki króla Prus Fryderyka Wilhelma drugiego Hohenzollerna i żony Wilhelma Orańskiego, późniejszego króla Zjednoczonych Niderlandów. W tysiąc dziewięćset dziesiątym roku pałac wraz z majątkiem kupił znany na Śląsku i w Wielkopolsce posiadacz ziemski Karl Gilka Betzow. Po drugiej wojnie światowej w dawnej sicińskiej prepozyturze mieścił się sowiecki szpital polowy. W okresie P R L u znalazły w nim swoje lokum takie instytucje jak Gromadzka Rada Narodowa, Bank Spółdzielczy, Urząd Stanu Cywilnego, Ośrodek Zdrowia, Klubokawiarnia i Biblioteka Publiczna. W ostatnich latach gmina Niechlów, która jest właścicielem pałacu, przeprowadziła kapitalny remont dachu. Wymieniono spróchniałe elementy drewniane oraz położono nową dachówkę, zabezpieczając w pełni zabytek przed niekorzystnym działaniem czynników atmosferycznych. Pomysł zagospodarowania pałacu w Sicinach stał się przedmiotem publicznej debaty już na początku kadencji nowej wójt gminy Niechlów Beaty Pona. Uznano wtedy bowiem, że ten wyjątkowy, barokowy obiekt nie może podzielić tragicznego losu pałacu w Bełczu Wielkim, który niegdyś był własnością gminy, a dziś jest powodem do wstydu. W dwa tysiące szesnastym roku gmina przygotowała projekt skonsultowany z Dolnośląskim Konserwatorem Zabytków, który zakładał utworzenie w sicińskim pałacu Domu Pomocy Społecznej dla trzydziestu seniorów oraz dwudziestu sześciu pracowników. W dwa tysiące siedemnastym roku wójt Beata Pona wystąpiła do Dolnośląskiego Urzędu Marszałkowskiego z wnioskiem o dotację na remont zabytku. Mimo ogromnej konkurencji projekt zagospodarowania zabytków w Sicinach otrzymał bardzo wysokie noty i uzyskał dofinansowanie w kwocie cztery miliony dwieście tysięcy złotych z Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Dolnośląskiego. Kolejne pół miliona pozyskano z budżetu państwa oraz dalsze sto tysięcy złotych z Ministerstwa Kultury i Dziedzictwa Narodowego.
Pojawiła się ogromna szansa na rychłe przeprowadzenie remontu. Jednak szybko okazało się, że pieniędzy nie wystarczy.
Na chwilę obecną trwają prace związane ze zmianą w miejscowym planie zagospodarowania przestrzennego. Jesteśmy już na końcowym etapie i w grudniu będzie podejmowana przez Radę Gminy uchwała w tym zakresie. Zmiana dotyczyła umożliwienia jakby inwestorowi wykonania tego, o czym, o czym mówi cały projekt, czyli przygotowania tam ośrodka. Jesteśmy pełni nadziei, że uda nam się to jeszcze zrealizować, choć nie ukrywam, że mój zapał z dnia na dzień maleje. Mamy na ten pałac przyznaną dotację ponad pięć milionów z groszami złotych. Na chwilę obecną prace związane z wykonaniem drogi oraz wszystkie okołoprojektowe koszty to jest na chwilę obecną około osiemset pięćdziesiąt tysięcy złotych. Przetarg, który był pierwszy ogłoszony, który został unieważniony w listopadzie dwa tysiące osiemnastego roku, do którego zgłosił się jeden wykonawca, kwota zadania opiewała wtedy na ponad dwanaście milionów złotych. To pokazuje jakby skalę środków, pieniędzy, których brakuje na wykonanie tego obiektu.
Wójt Beata Pona, która obecnie nie pełni obowiązków szefowej gminy, przyznaje, że pozyskane dofinansowania nie pokrywają całkowitych kosztów przystosowania obiektu, dlatego należy zabiegać o kolejne środki.
Mając tę dotację, należy starać się o inne dotacje, a zawsze jest łatwiej pozyskać nowe dotacje, kiedy się już coś ma na dane zadanie, a my już mamy pięć milionów i to jest bardzo poważny atut w staraniu się o kolejnych dotacji, które są konieczne na to, by ten zabytek, tą, tę naszą, jeszcze raz powtórzę, perełkę uratować.
Samorząd, podejmując się zadania utworzenia w Sicinach Domu Pomocy Społecznej, chciał ratować niszczejący zabytek oraz realizować oczekiwania i potrzeby coraz bardziej starzejącej się społeczności lokalnej.
Same osoby starsze szukają takich domów pomocy społecznej, gdzie mogłyby spędzić swoją pogodną jesień. My jako gmina też doświadczyliśmy wielu trudności w pozyskaniu takich miejsc dla podopiecznych, którzy już sobie w życiu nie radzą, a za których gmina odpowiada. Ja już w momencie, kiedy została umieszczona lista rankingowa i informacja na temat, że otrzymaliśmy dotację pięć milionów na Dom Pomocy Społecznej w Pałacu w Sicinach, odbierałam telefony od znajomych samorządowców, tylko pamiętaj, przyjmuj naszych mieszkańców poza kolejnością. Oczywiście w żartach, dlatego że wszyscy samorządowcy odczuwają problemy, które są związane właśnie z umieszczaniem osób w domu pomocy, w domach pomocy społecznej.
Dorota Koziara, sicinianka i projektantka odnosząca sukcesy w Polsce i Europie, która od lat prowadzi studio w Mediolanie, przyznaje, że pałac w Sicinach należy do unikatowych zabytków śląskiego baroku. Z wielkim zaangażowaniem wspierała działania lokalnego samorządu i miejscowej społeczności w trudnej walce o pozyskanie wielomilionowej dotacji na remont pałacu.
Po prostu serce się kraje, jeżeli mielibyśmy doprowadzić do jego upadku i miało, miałby ten pałac spotkać podobny los jak poprzednie dwa przykłady właśnie pałacy na, na terenie tutaj gminy. Ten pałac jest ogromną wartością architektoniczną i kulturową, ponieważ należy do najważniejszych przykładów zabytków w ogóle w Polsce. Na przykład w dawnym programie Akademii Sztuk Pięknych w Poznaniu, jeżeli studiowało się barok w Polsce, to wycieczki zaczynało się właśnie od kościoła Świętego Marcina w Sicinach i pałacu w Sicinach. Poza tym ci sami artyści, którzy na przykład budowali czy wykańczali, jeżeli chodzi o freski, o rzeźby, Aulę Leopoldina na Uniwersytecie Wrocławskim, pracowali właśnie tutaj na terenie Sicin, także to są absolutnie niepodważalne walory.
Projekt wykorzystania sicińskiego zabytku na cele społeczne wspiera także Łukasz Radwan, znany dziennikarz T V N i koneser sztuki. Remont i przeznaczenie pałacu ma jego zdaniem istotne znaczenie dla lokalnej społeczności.
Myślę, że to miejsce może służyć nie tylko lokalnej społeczności, że można tutaj sprowadzać wielu artystów, ludzi, prowadzić spotkania, wieczory, imprezy odpowiednie. Myślę, że tak w całym roku to nie tylko dla mieszkańców lokalnych to jest rarytas, ale oczywiście przede wszystkim powinno służyć lokalnej społeczności. Po raz pierwszy sprowadziliśmy tutaj artystę wielkiego formatu, Leszka Żegalskiego, maestro Żegalski, i przyszło tutaj mnóstwo ludzi i to nie był przypadek. Myślę, że ludzie potrzebują takiego, można powiedzieć, integracyjnego domu, w którym mogliby realizować własne społeczne potrzeby.
Pozostałości po cysterskiej prepozyturze w Sicinach mają także ogromne znaczenie w kontekście kultury i sztuki pogranicza śląsko-wielkopolskiego. Nie przypadkiem jedenastego listopada tego roku blisko dwieście osób z regionu leszczyńskiego i głogowskiego odpowiedziało na spontaniczne zaproszenie i przybyło do Sicin, by zwiedzić zabytkowy kościół i pałac. To wydarzenie stało się dowodem, że wieś ma ogromny potencjał, ciągle jeszcze niewykorzystany, by stać się nie tylko turystycznym, ale także kulturalnym ważnym punktem na mapie Dolnego Śląska i pogranicza z Wielkopolską.
Obecność tak wysokiej sztuki barokowej, która jest wynikiem związków z Lubiążem, jest to rzecz wyjątkowa. W połączeniu z różnymi innymi obiektami, chociażby na przykład z pięknym gotyckim ołtarzem w Czerninie, razem może to stworzyć ogromną, ogromnie interesującą przestrzeń kulturową, Przestrzeń artystyczną, może stworzyć pakiet również turystyczny. Także taki pakiet turystyczny dla mieszkańców na przykład Leszna, którzy w weekend, kiedy mają pół dnia wolnego, mogą wsiąść na rower i przyjechać tutaj do Sicin, bo jest przyjechać po co, jest po prostu tutaj pięknie.
Współczesne Siciny to niezwykle aktywna społecznie i gospodarczo społeczność. Wraz z mieszkańcami Bogucina, Łękanowa, Naratowa, Tarpna, Wioski i Wronowa tworzą parafię oraz Stowarzyszenie Siedmiu. Mieszka tu wielu ludzi, którzy podzielają te szczególne niematerialne wartości, takie jak lokalna tożsamość, historyczne dziedzictwo, piękno i szacunek dla przeszłości. Dlatego nie jest im obojętny los pałacu w Sicinach, który przetrwał blisko trzysta lat dzięki takim właśnie wartościom przekazywanym sobie przez kolejne pokolenia. Mieszkańcy z niepokojem patrzą na upływający czas i wstrzymany projekt, który zgodnie z warunkami dotacji powinien być zrealizowany do końca dwa tysiące dwudziestego roku.